Gdzie idzie?
Dobra, godzina pierwsza. Krzysiek ma pierwszą rybę. Zobaczymy, co to jest.
Nie wiem, co to jest.
Ale najprawdopodobniej karpik. No patrz, żeby ci w tamtą drugą nie poszedł tylko.
No, teraz dopiero zacznę szaleć, wiesz?
Daj niżej wędkę, daj, daj, daj.
Nie, bo ja nie, ja za długo będę.
Coś mamy.
Ale co to kurwa jest? Ty?
No karpik na pewno jakiś. Czekaj, bo muszę... Karp. Czekaj, idę po podbierak.
Mały?
Mały karpik. Gdzie go masz tutaj?
No.
Dobra.
Co to jest?
A karp albo leszcz, ale... Zaraz zobaczymy. A karpik.
Karpik?
Karpik. Czekaj. Możesz na tą latarkę od razu tam w pobliżu jak jesteś?
Czekaj.
Daj wędkę, przytrzymam, weź tą latarkę.
No, karpik.
Karpik.
Karpik, spiął się ty, same podbieraki.
Spiął się. No ale jest. Już się spiął, nie?
Nie.
A na co miałeś go?
I ty.
Orzech?
Nie. Nie jest orzech. Ja ci powiem, co to jest. Leż, kurwa, dziadu.
Czyli to jest świeży z tego roku, nie?
Jo. To on tak skubił. Leż ty, kurwa, dziadu.
Na zdjęcie zaraz zrobimy.
Nie, paniec. Widać dobrze?
Czekaj. Czekaj, daj mi to latarkę.
Weź sobie troszkę. Nie oczy mi.
Nie, żeby był efekt, nie wiesz co chodzi?